Się... Poczekaj. Żeby wszystko było widać. Coś mam zasłania. Gdzie ja mam kamerkę? O tu. O. Wszystko widać jest? Ale dołu nie będzie widać. Czekaj, odsunę trochę laptopa. O. Dzisiaj pokażę wam, jak pobrać sobie haki do każdej gry w Roblox. Wchodzicie w Google na przykład. Wpisujecie tą nazwę. Mm. Trochę poczekam, żebyście sobie wpisali. Jak wpiszecie, klikacie to. No czy... Dobra. I jesteście na takiej stronie. To możemy też. To jest bardzo fajne. Ja to pobierałem, ale to też jest fajne. No to pobierzmy na to. Android. Chociaż że gram na laptopie, a to nie jest Android, tylko Asus. Zapisujecie. To się tu pobiera w tym miejscu. Mi się to trzy godziny będzie <laughs> pobierało. Mam internet taki. No to sobie poczekamy. Jak chcecie to pobrać. Na przykład tu macie różne te. Te są zepsute. Te. Tu są inne narzędzia. Inne. Tu macie narzędzia, które tutaj tysiące pobierają, milion. A tu są narzędzia. No niektóre są bardzo opłacalne.
FIFA się ładuje jakby coś.
Ja nagrywam.
Ale to tylko jeden gigabajt.
Nie o to chodzi.
No to co?
Bo ja nagrywam. A ty mówisz. Ja pobiorę jeszcze to sobie.
Trochę nie. O. Windows P S. To akurat chyba bardziej będzie działało. Bez tytułu. Też tu pobierzemy. Jak się... To się szybciej pobierze. Wiecie, i wam powiem tak. Jak wam... Dobra. Jak wam się pobierze. Albo jeszcze nie będę wam mówił. Ja tutaj mam to pobrane. To, pie-, to pierwsze J J. Pierwszy raz jak wejdziecie, pokażę wam, że to nie jest to. Mi też to na początku pokazywało. To, to nie jest błąd. To jest takie coś, że musicie wejść do gry. Uruchomię, ja zawsze się uruchamiam jako administrator. No bo tam lepiej działa wszystko. Na Google też by się... O. Adm... To też możecie jako administrator się uruchomić. Do Minecrafta możecie się jako administrator uruchomić. No patrzcie. Tu, tu nie. Bo to jest to. To jest od tego pobrane. To zawsze tak będzie. Wchodzimy w to i czek- czekamy. Ja sobie tu jeszcze nie będę załączał Roblo- Robloxa, ani Roblox Studio, ani Roblox. To z Roblox nam pobrało się. Na razie mi się chyba notatki załączają. Notatki, włazimy. Plik pobrany. Laptop mi się musiał wyłączyć. Uruchomienie ponowne. Mm, trochę tutaj trudu będzie. Światło? Nie ma. Jest? Nie ma. Jest? Nie ma.
Chociaż moje filmiki się znoszą bardzo.
Nie jest.
To nie jest sponsor odcinka. Asus to nie jest sponsor. Nie mam jeszcze sponsorów odcinka. Yy, nowa reklama wyszła. O pizzy. To mieszka. To nie pytajcie, co to jest. Z internetu wziąłem. Czekamy. Internet. Jest. Aha. O, wyskoczyło znów. A to z... A to za co usunięte jest? Androida na stole też nam usunie. Wchodzę na tą stronę, o której gadaliśmy. A to nie ta strona, poczekać. To to jest... A raczej weszłam na tą stronę. Widzicie? To pobrać, tylko to nie jest na Windows. Bo tu jest na Windows, tylko to nie jest to. To jest na Windows, to też chyba będzie działało, a to jest na telefony. Bym musiał dać dwa filmiki. Teraz udawajmy, że pobieramy to. Klikamy, otwiera się folder, klikacie w to. By to, co się pobrało i wskazuje wam. No to klikacie w to. I się otwiera to. O takie coś. Klikacie next. No mi takie coś się wyskakuje. Klikamy w to. Jak ktoś takie coś ma, to instaluje się tak. Finish. I teraz mi się zniknęło to. I zobaczcie. I za drugim razem takie coś wyskakuje. Klikacie, klikacie install. Czekacie, aż się to załaduje. Mi trochę to długo się będzie ładowało. Miał to być krótki filmik. Daily będę miał w twojej wakacje.
Klikamy tak. Zaznaczamy to, jak ktoś nie ma, jak ktoś ma tak, no to klikamy. I klika się finish. Tutaj takie coś się wyświetla, to okienko, co jak to byś. I, i pokażę the game. Ja, czy za to można być zbanowanym? Tak. Moje konto zostało prawie zbanowane, bo ktoś mnie zgłosił na Brookhaven. Mogę wam pokazać. Nie wiem, czy mnie zbanują w tym razem. E, Drugi odcinek będzie, jak to pobieramy. To jest bardzo dobre. Mi się to pobiera, tylko nie wiem, czy to jak tu się pobierze dobrze, no to pokażemy na telefonie i na tym. Teraz robimy na tym. No i teraz no i teraz poradnik skończony i w następnym odcinku będzie, jakby mi się to by pobrało. No to no.